Halo? Kto to? Kto tu idzie?
Nagrywasz film?
No? Wyobraź to sobie? No. Nie, mówię do siebie.
No myślałam, że to zbierasz telefon jakiś.
Nie. Film nagrywa się. Jak podróżnik Magdalena sobie radzi w górach, w chmurach. I tak to już jest, nie ma lekko. Delikatna zadyszka. Nie u mnie, u tej oto osoby.
Co?
<laughs> Mówię, że delikatna zadyszka jest. Ale tylko troszkę, tak? Powiedz, jesteś silna. Jestem silną kobietą.
Jestem silna. Jestem silną kobietą.
Wspinam się.
Wspinam się.
Dobra. No to dalej, zasuwaj.